Leszczyńskie lotnisko sprzyjało nie tylko rozwojowi szybownictwa, ale było też przyjazne balonom. Pierwsze z nich pojawiły się nad miastem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i wpisały się na stałe w wizerunek miasta. Od blisko trzydziestu lat baloniarze walczą o Puchar Leszna, a od dwa tysiące siódmego roku odbywają się tu Balonowe Mistrzostwa Polski Kobiet. Zawodnicy z Leszna zdobywają krajowe i międzynarodowe nagrody, a ich balony podziwiano nawet nad Murem Chińskim. Leszczyński Klub Balonowy szkoli także młodzież, a wielu juniorów startuje w zawodach w swojej klasie i odnosi sukcesy. Każdy lubi patrzeć na lecące balony. Wyglądają jak kolorowe łezki na błękitnym niebie. Załoga siedzi w gondoli, czyli... no właśnie, jak nazywa się inaczej ta część balonu? Odpowiedź znajdziesz na zatorzaku wraz z jedenastą literą hasła. Pośród ptaków i szybowców inne grono jest sportowców. Z błękitnego nieboskłonu, z kolorowego balonu zawodnicy spoglądają, wszystkich w dole pozdrawiają. A od dawna w jednym celu zjeżdża się tu śmiałków wielu. Bloczki, liny i gondola, a pod nimi lasy, pola. W balonowe szranki stają, nagród wiele zdobywają. Balon za balonem leci ku uciesze wszystkich dzieci.